Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj, jak widzicie już po tytule, możecie e, zobaczyć, a raczej usłyszeć, że gram na nowej myszce, ponieważ moja stara myszka brzmi tak, a moja nowa, znaczy na odwrót, to jest moja stara i to była moja nowa. Nowa, stara. No i nie gram na tej myszce, dlatego że mi się stara zepsuła, bo tak nie jest. Ym, tylko po prostu chciałem zobaczyć, jak to jest granie bez dodatkowych przycisków na myszce. Aha, i muszę sobie na pewno czułość zwiększyć, bo tamta moja myszka ma większe D P I. No i po prostu chciałem poczuć ten, wiecie, no coś w stylu, może nie mm, jakiegoś tam hype'u i P-, i T P, że mam fajną myszkę i o jak słabo się gra, e, na takiej normalnej, nie gamingowej. No i po prostu, no nie wiem, no na mojej, na tej myszce, e, na tej starszej mojej myszce, em, da się jakby drag klikować, tylko zaraz wam zaprezentuję efekt drag klikowania. Ja już tylko zdejmę słuchawkę. No ma strasznie, y, wysoki debounce time, przez co nie można osiągać dużych C P S-ów, jakieś takie metody. Jedyną metodą, którą jeszcze tutaj mogę klikać, to jest butterfly, ale i tak ciężko się go robi, bo są małe strasznie przyciski, e, i mm, po prostu trudno mi się trafia w ten przycisk, więc nie robię butterfly'a, tylko, y, klikam zwykłą metodą. Więc widzicie, że, y, ta myszka też jest głośniejsza. W sensie dźwięk mi się podoba, więc jakbym miał grać na takiej myszce, to bym nie miał nic przeciwko, przepraszam bardzo. Miałem wyciszyć, mm, tego telefonu. No chyba nie gadaj, no. Dobra, myszka, leżysz tam.
Ogólnie, mm, jakby ktoś pytał, e, ta myszka, której dzisiaj używam, e, jest od Logitecha, modelu nie pamiętam, bo kupiłem ją jakieś chyba sześć lat temu. I na początku grałem na niej, później grałem na myszce od jakiejś takiej firmy, na takiej bielutkiej myszce, fajnej też. Była szeroka strasznie, więc można było na niej robić butterfly'a, tylko że się zepsuł jej sensor. No i nie użyłem jej już później. Więc trochę prank. E, no i ta myszka jest prze-, bezprzewodowa, jak już powiedziałem. E, więc niestety trzeba u niej baterię wymieniać, co jest troszeczkę słabe. Ale szczerze, jak na jakieś mm, niedługie sesje, jak nie jakieś długie sesje to są mm, grania, to myślę, że jak najbardziej polecam myszki bezprzewodowe. Bo niekoniecznie tą, bo tak myszka nie jest jakaś najlepsza, ona kosztowała jakieś dwadzieścia złotych, no to, to jej nie mogę za bardzo polecić. Co się działa, działa, ale kurde, ja to zawsze tak głupio zrobię, no. Dobra, ale wracając do mm, myszek bezprzewodowych, to serio fajne są, ale jeszcze przejechałem na jednej myszce. Trochę mam uraz do tego, tego gram, e, na myszce bezprze-, e, normalnie przewodowej. Mm. Ale z drugiej strony, w sensie nie przeszkadzają mi ludzie, którzy grają na bezprzewodowych myszkach, bo to nie jest, kurde, jakaś czarna magia i tak dalej. Ale nie, m-, moim zdaniem czas reakcji nie jest jakiś opóźniony. W sensie klikam i to już jest. Może jakaś, nie wiem, jedna milisekunda. A co to jest jedna milisekunda? No powiedzcie mi, co to jest jedna milisekunda?
Dobra, no to to mi został szary, tak? To on tam jest. Pewnie się spytacie, Utopek, przecież ty grasz na render, na render distance dwa dwanaście i masz takie małe ten, pole widzenia. A to dlatego, że mm, niestety ten serwer ogranicza jakby render distance, żeby nie było jakby przewagi dla innych graczy, nie? No chyba nie. Serio. Serio. Rozwaliłbym mu beda, gdyby nie to, że myszka nie rejestruje aż tylu kliknięć. Czy jest za duży debounce time, widzę. Jak ja nie jestem w stanie czasami wkliknąć przycisku. Albo jak klikam, to nie rejestruje. To jest tragiczne. Nie lubię tego. No tak do ośmiu C P S-ów jeszcze nie ma problemu, ale dzięki za osiem M-sów, mordo. Ale chyba z nich nie skorzystam tak czy siak. Okej, fajnie, że spadłeś. To się uprzejme jest. Uważyliście? Dobra. G G. Powiem wam, fajnie było. Zastanowię się nad drugą grą, albo pójść na Skywarsy. Ale chyba Bedwars. Chyba tak, lecimy na Bedwarsy. Okej, to już jest druga runda. Mm, jakby widzicie, że to nie jest perfekcyjny block hit. Nie zawsze rejestruję. Myślę, że taka myszka, jeżeli ym, gracie, ym, jeżeli gracie, to przyda wam się na survivalu. To jest chyba dla niej jedyne zastosowanie, ponieważ no na minigamesy, gdzie trzeba dużo klikać, no nie sprawdzi się, nie, nie, nie oszukujmy się. Ale też wtedy jeszcze nie używałem jakby myszek typowo pod e, gaming, ponieważ jakby nie grałem jeszcze tyle mm, i też nie grałem jakby w takie gry, które obciążają mój komputer mm, i podgrzewają go na milion stopni, tak?
No widzicie, że ja nie mogę nawet typa zabić. Ja już bym go zabił pięć minut temu. Dobra, zobaczymy, czy tam nie mam jakiegoś typa, który mi chce zrobić krzywdę, ale pewnie jest. Okej, ja jestem na diaksach, ale widzę, że nie mam tutaj żadnego typa, ale myślę, że ta runda to będzie rush, bo też nie chcę, żeby trwał ten film, nie wiem, dwudziestu lat, bo to po prostu będzie nudne, jak ja gadam o myszce przez jakieś dziesięć minut czy piętnaście, która dosłownie y, nie ma wszystkich rzeczy, które po-, są nawet potrzebne, ona nawet nie klika normalnie. Znaczy nie chodzi mi o ten dźwięk, tylko cho-, aha, jeżeli za głośno, y, jest mój mikrofon, to przepraszam, ale trochę trudno jest go ustawić, bo się non-stop wygina, y, samodzielnie. No on żyje jakby własnym życiem, no to jest kosmita. Mikrofon w moim, w moich słuchawkach to kosmita ogólny. To musicie mi wybaczyć. No on sobie sam żyje. Mm. Dobra, ja pójdę już od razu do White'a i od White'a pójdę do mm, Aquy, bo Aqua pewnie ro-, poszedł na mida, żeby sobie zrobić opsa. Albo i nie. Myślałem, że on się budował na mida. No to ja super mam. Zjem sobie jabłko. Takiego małego jitter clicka robię, bo jak nie chcemy spaść, prawda? No super. Blindness i slowness, po prostu nienawidzę tego trapa. No chyba sobie jaja robisz, że gość ma łuk. Żeby tylko nie punchboła. Ale aima ma na-, naprawdę godnego podziwu. Dobra.
Dobra, no to wykończymy ostatniego typka. Chwilę, ja jestem pinkiem, a on jest szarym, więc on jest koło czerwonego. To wiecie co, ja się po prostu chyba przejdę na mida. Ta, bo on zbiera... A jeszcze niebieski jest. O, super. Nienawidzę tego. Chwila, niebieski ma tylko drewno, ale pewnie sobie zaraz zrobi opsa. Ale to tylko z niebieskim zostałem? No tak. Kurde, jakiś nieogar ze mnie. Tak dołożę. Nie wiem, po prostu, bo przez przypadek źle kupiłem i tak, po prostu dołożę. Kurde, no ten mędziarz idzie do mnie na diamenty i mnie zabije pewnie, prawda? No i ma diaksowy armor. To nie jest dobre, ale lepsze jest przynajmniej... Aha, jesteśmy na Papi Ashley e, cztery K Pack. Tyle mogę powiedzieć, bo już grałem na tym tekstur packu. No ty mendo, już tam nie masz gdzie dalej uciec, no. O, taka liczba szmaragdów mi się bardzo podoba. Dlatego mm, zrobię taki magiczny trik, że zejdę stąd i się pojawię w bazie. Dzięki tym emeraldom będę mógł sobie zrobić teraz mój ulubiony blok w tej grze. W ogóle dzisiaj zacząłem sobie grać na mm, tym, na Hypixelu i zostało mi przyzwyczajenie i zacząłem tutaj pisać po angielsku. W sumie jak już tyle mi zostało.
Bloków wolnych to jeszcze dostawię. To w ten sposób. Dobra. Mm. Pójdę na mida. Mm, bo w sumie mam dobudowanie. E, I nie po armor, tylko po prostu, żeby typa już zraszować, bo już w sumie nie chce mi się tego przedłużać. Dobra, ja go znajdę i się zobaczymy. No i jest nasza zguba. Dobra. Spróbujemy typa zniszczyć. O, fuck, prawie spadłem. Że teraz ja już nie mam H P na drugą walkę. dziesięć C P S-ów, jitter click. Ewidentnie nie mam szans. A może jednak? G G. A, to było easy. Aż nie będę toksykiem, nie będę pisał po prostu tego. Dobra, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Piszcie, czy chcecie więcej, bo myślę, że zrobię więcej odcinków z tą myszką, bo mi się mega, mega podobało. Więc prawdopodobnie zrobimy część drugą. I pewnie sobie teraz przez jakieś dwie godziny pogram na tej myszce, bo super było. Co prawda nie jestem w stanie na Hypixelu grać nad, z tą myszką, ale, ale tutaj na CraftPlayu jak najbardziej. Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. No i zapraszam do e, oglądania moich poprzednich filmów. Za niedługo na YouTube'a wleci moja seria Survival, którą nagrywam. Mm, ogólnie genialne rzeczy tam się dzieją, więc polecam oglądać. Odcinki będą pewnie z Survivalu prawie że codziennie, tak jak mi się uda wrzucić. Ale dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no i pa pa.